Posłuchaj, Polaku, rodaku, starszy i dzieciaku. Nie ma na tym świecie nic ważniejszego od twojej rodziny. Nie ma na tym świecie nic ważniejszego od twojego państwa, od państwa polskiego. Żaden inny kraj nie ma prawa rządzić naszym państwem. Żaden inny kraj nie ma prawa tobie mówić, co masz robić i w co masz wierzyć. Wychowali cię twoi rodzice, twoi dziadkowie i dobrze cię wychowali. Nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. Ten kraj, Polska, przeszła naprawdę wiele i widziała wiele zła. I to zło zwyciężyła. Niestety ta ziemia przesiąknięta jest krwią Polaków. Polaków takich jak ty. Ludzi młodych, ambitnych, z marzeniami. Ich krew jest dziś budulcem tego świata. Tych ulic, po których chodzisz. To nie zasługa Unii Europejskiej. To nie zasługa Niemiec, bo jedyną ich zasługą jest właśnie ta czerwień tej naszej ziemi. Więc nie daj sobie wmówić, że bycie Polakiem jest wstydem, bo wstydem może być tylko odwracanie głowy i serca od tego kraju. Tak bardzo próbują ci uprzykrzyć polskość, obrzydzić polskość. Tylko i wyłącznie dlatego, że się nas boją, bo wiedzą, jak silnym państwem jest Polska i jak silnymi są Polacy. Bądź dumny z tego, kim jesteś, bądź dumny z bieli i czerwieni.